trzydzieści lat W S B to niesamowita chwila. Rektor Krzysztof Pawłowski, nasz prezydent, założyciel, dzisiaj powiedział, że najważniejsze w życiu naszym, moi drodzy Państwo, jest miłość. Miłość człowieka do człowieka i dobre relacje między tymi ludźmi. Ale także w przykazaniach naszego pana rektora, w sześciu tych najważniejszych jego przykazaniach jest to, że kiedy się nie poddajemy, kiedy jesteśmy konsekwentni, kiedy jesteśmy otwarci, kiedy kochamy drugiego człowieka, góry będziemy potrafili przenosić. A więc, moi drodzy Państwo, zachęcamy my, absolwenci, pracownicy, oczywiście też byli na uczelni, ale także ja jako też obecny wykładowca zachęcam nie tylko, że do kontaktu z uczelnią, ale zachęcam do tej odwagi, do tej otwartości, do miłości do drugiego człowieka, do zaufania dla drugiego człowieka. A w dniu tak wyjątkowym na mojemu rektorowi, mojemu mentorowi, mojemu mistrzowi, Krzysztofowi Pawłowskiemu składam serdeczne życzenia, nie tylko z okazji siedemdziesiątych piątych urodzin, z okazji trzydziestolecia Wyższej Szkoły Biznesu, ale także i panu Robertowi Gmajowi i rektorowi Dariuszowi Woźniakowi za to, że kontynuują razem z rektorem to wspaniałe dzieło. A więc, moi drodzy Państwo, trzydzieści pięć, trzydzieści lat, sześćdziesiąt, sto, jak W S B trwa w Nowym Sączu.